W naszym życiu podobno są pewne dwie rzeczy. Po pierwsze, że wszyscy umrzemy, a po drugie podatki. I o właśnie o podatkach porozmawiam z dzisiaj z naszym gościem, panem Bohdanem Smoleniem, twórcą i założycielem Fundacji Stworzenia Pana Smolenia. Dzień dobry bardzo. E, Witam również wolontariuszkę, która pracuje na co
Dobry.
Dzień dobry.
dzień w tej fundacji. Może zacznijmy od historii. Skąd w ogóle pomysł na powołanie takiej fundacji?
Coś ludziom trzeba zrobić, w czymś pomóc. Akurat y, tu się dużo młodzieży skupia wokół mnie i to jest niepełnosprawna młodzież. Ja nigdy się nie zwracałem do społeczeństwa, bo zawsze było wprost przeciwnie. Ja coś darowałem społeczeństwu, a teraz jestem już na emeryturze i z emerytury tego się uciągnąć nie da
Mhm.
w fundacji.
Tak, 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 tak.
I z góry dziękujemy wszystkim ludziom za każdy datek, za każdą złotówkę, która konto fundacji przejdzie, bo to nie są pieniążki dla mnie osobiście, tylko dla koników, dla wolontariuszy, którzy muszą dojechać do pracy.
Mhm. Przede, przede wszystkim chyba też dla dzieci, które najbardziej korzystają z fundacji.
Przede, żeby jak najmniej płaciły, dopłacały do zajęć.
Mhm. Tak. Ja mam pytanie odnośnie tego, bo mówi Pan e, dzięki, dzięki pieniądzom, dzięki funduszom, które teraz są, ale w zeszłym roku e, było dość dramatycznie w fundacji. W zeszłym roku tych pieniędzy w pewnym momencie mocno brakowało.
No to też się tak zdarza. Czasem wpadną bandyci do banku i ogołocą bank.
Mhm.
I bank też nie może, może nie mieć pieniędzy.
Ale teraz już jest znacznie lepiej.
A teraz no, widoki są lepsze.
Mhm.
Bo już wpłynęło coś, cokolwiek, bo to jeszcze nie. My jesteśmy młodą fundacją i jeszcze nie zdążyliśmy tych jednoprocentowych danin zebrać.
No właśnie, bo to po raz drugi będziecie, czy po raz trzeci?
Tak.
Po raz drugi będziecie e, zbierać fundusze poprzez właśnie jeden procent. Co trzeba zrobić, żeby móc wpłacić właśnie swój jeden procent na Fundację Stworzenia Pana Smolenia?
No, wystarczy numer K R S-u wpisać do pita i to się już jakby tak, jakby samo robi.
Mhm. No właśnie, ten numer K R S będzie się wyświetlał podczas naszej rozmowy, warto go sobie zanotować, a jeżeli Państwo nie zdążą tego zanotować, warto wejść na stronę w w w kropka fundacja myślnik smolenia kropka org. Tam również znajdziemy ten numer K R S. Co więcej, tam znajdziemy również program, który całkowicie bezpłatnie rozwiąże za nas pita, a to często bywa trudne, więc to jest dość duże udogodnienie.
To i zapraszamy do nas na stronę.
W W W.
Przy, przy okazji zobaczycie, co robimy.
Właśnie, w w w kropka fundacja myślnik smolenia kropka org. Jeżeli Państwo jeszcze nie widzieli, co, e, czym zajmuje się fundacja, warto wejść na stronę, chociaż nie sądzę, żeby Państwo nie widzieli, bo w zeszłym roku tak naprawdę bardzo, bardzo głośno było o Fundacji e, Stworzenia Smolenia. Skąd takie zainteresowanie nagłe tą fundacją?
No ja nie wiem, może dzieci za bardzo opowiadają o tym wszystkim.
Mhm.
Może te matki zadowolone. Ale jak coś się dzieje, to znaczy, że to działa.
No właśnie, czym się głównie zajmuje fundacja? To jest praca z dziećmi niepełnosprawnymi, z upośledzeniem, ale też również praca z dorosłymi.
To może koleżanka.
Tak, e, mamy również mamy dzieciaczki, także mamy też osoby dorosłe. No i głównie chodzi tutaj na, na, na kontakt z koniem, pracę z koniem i, i terapeuci są, są świetni, są naprawdę wykonują kawał dobrej roboty. My tylko pomagamy w zajęciach jako wolontariusze. No i widać efekty.
Mhm.
My jeździmy przez około dwa i pół roku, ja jeżdżę, także, także widać, widać te efekty na, na przełomie e, tego czasu.
No właśnie, w większości ludzi wydaje się, że e, praca przy hipoterapii polega na tym, że przyjeżdża pacjent, wsadza się go na konia trzy razy dookoła i to wszystko. A tak naprawdę e, wszystko zaczynamy.
Nie, to, to jest jazda konna.
Mhm.
A my traktujemy konia jako przyrząd gimnastyczny żywy i ciepły.
Tak.
I to zwierzę, te dzieci mogą z nim porozmawiać, pogłaskać, wyczyścić go, zaprzyjaźnić się w jakiś sposób. No i tak coraz bliższy kontakt.
Mhm. Czyli no właśnie, zaczynamy od takiego zapoznania się e, pacjenta z koniem, bo to jest chyba najważniejsze.
Tak, no wiadomo, no każdy, to jest duże zwierzę, więc każdy może się go bać, także na początku trzeba oswoić e, dziecko e, z koniem. No i później zaczynamy to przez, poprzez zabawę, poprzez e, jakieś tam zadania dla, dla dzieciaczka, zaczynamy go oswajać i, i zaczynamy prowadzić zajęcia.
Mhm. Właśnie, kto z takich zajęć może skorzystać? Do kogo jest skierowana głównie oferta fundacji? Może tak.
Dla osób niepełnosprawnych ruchowo, e, z upośledzeniami e, psychicznymi też.
Mhm.
Tak naprawdę dla wszystkich, którzy, którzy mogą skorzystać z hipoterapii.
Mhm. Dla wszystkich, czyli jeżeli ja bym dzisiaj zadzwonił do fundacji, numer jest na stronie internetowej, to czy od razu z miejsca zostanę przyjęty?
Tak, odbierze telefon pani Asia i z nią trzeba uzgodnić godzinę i dzień.
Mhm. Czyli nie ma jakiegoś takiego większego problemu na umówienie się.
Nie ma.
Chociaż teraz jest zima, więc nie wiem, czy fundacja pracuje w zimę?
I nie radziłbym w zimie te, teraz jeździć.
Mhm.
Jeszcze, jeszcze miesiąc poczekać.
A dlaczego nie? Mhm. No jeszcze być może tydzień, bo, pro, bo takie są prognozy, że już pod koniec tygodnia ma być dwanaście stopni.
Oj, to będzie dobrze.
Nie wiem, czy pan słyszał.
To się konie ucieszą.
No właśnie. Konie się cieszą, bo będą mogły pracować.
Będą miały dużo pracy.
Mhm. No właśnie, czy e, konie, kto, kto tu tak naprawdę, e, e, nie wiem, osiąga większe korzyści? Czy pan, spełniając się jako właśnie taki dobroczyńca, czy, e, nie wiem, czy na przykład konie, które mogą e, pomóc właśnie tym dzieciakom, kto tu najwięcej czerpie korzyści?
Koń jest pośrednikiem.
Mhm.
Dziecko jest najważniejsze. Jeśli dziecko osiągnie coś, że utrzyma równowagi, nie boi się uczestniczyć w tych zajęciach, wykonuje pewne czynności ruchowe, a ci pełnosprawni nie potrafią tego zrobić.
Mhm.
I on jest dużo lepszy.
Mhm. No tak. E, Pana, e, pan przeprowadził się do Baranówka, bo tam znajduje się siedziba fundacji.
To bo barany mieszkają w Baranówku, no.
Ale dobre, dobre baranki.
Proste.
Dobre baranki też mieszkają w Baranówku. E, Rozpoczął pan swoją działalność e, od razu jak pan się przeprowadził do Baranówka, czy musiał się pan swoje wynudzić, żeby coś zacząć robić?
Nie, nie. Pierwsze trzeba było dom wybudować, przesadzić drzewka, przewieźć je z, z Przeźmierowa do, Baranow, do Baranówka.
Mhm. Mhm. Tak.
A potem miałem dużo czasu i wymyśliłem taką rzecz.
Mhm. I w którym to było roku?
No to już jest siedem lat, prawda?
Znaczy fundacja działa od dwa tysiące siódmego, także a pan Bohdan nie wiem, kiedy się przeprowadził.
Mhm. Mhm. A w przeciągu tego całego okresu, o którym pan mówi, e, czy ma pan dane, czy pamięta pan, ile dzieci przewinęło się przez fundację, czy też ilu dzieciom udało się pomóc?
Oj, to musielibyśmy do kronik zaglądnąć, bo to jest masa, duża ilość.
Mhm. A czy na przykład e, pacjenci, bo też tak możemy określić dzieci, które korzystają,
To, to, to jest takie słowo dziwne, pacjent.
mhm. Takie nacechowane też negatywnie. To mówmy, mówmy dzieci. E, czy dzieci, które e, były na takich właśnie kursach, e, były na zajęciach z hipoterapii, później jeszcze wracają do, do pana?
Tak. Tak, i rodzice wracają, i dziadkowie, bo to parę pokoleń przychodzi do mnie, żeby kontakt nawiązać, bo się znamy z różnych stron.
Mhm. Mhm. No właśnie, to jest też ciekawe w tym wszystkim, że oprócz tej pracy z dziećmi organizujecie Państwo w swojej fundacji e, takie spotkania też integracyjne. Ja czytałem o różnych balach. Może Pan zdradzi, co w najbliższej przyszłości szykujecie właśnie.
Oj, to jest tajemnica, że to nawet ja nie wymyśliłem jeszcze.
Mhm.
A na pewno ogniska zaczną się na wiosnę, bo dzieci lubią przychodzić tam w przedszkola szczególnie, które nie mają z niepełnosprawnością nic wspólnego.
Mhm. Czyli do fundacji trafiają nie tylko dzieci z jakąś niepełnosprawnością, ale również dzieci zdrowe, które też poprzez kontakt z koniem mogą się czegoś nauczyć.
Jak najbardziej.
A jak, e, ja teraz mam pytanie do Karoliny, wolontariuszki, jak Tobie się pracuje fundacyjnie? Czy Ty masz doświadczenie e, pracy w jakiejś innej fundacji tego typu, w jakiejś innej organizacji tego typu? Jak, jak traktujesz w ogóle tę pracę?
Znaczy nie, to jest, to jest mój, mój pierwszy wolontariat i, i trafiłam w sumie tak naprawdę przez wielki przypadek, bo na zajęciach. Studiuję fizjoterapię, więc dla mnie to jest naprawdę duża, duża nauka. Sama praca z dziećmi niepełnosprawnymi to dla mnie już jest bardzo dużo. A konie, no od zawsze lubiłam konie, więc, więc to już w ogóle super połączenie.
Mhm.
No i tak naprawdę to my powinniśmy podziękować panu Bogdanowi i, i pani Asi, że, że możemy uczestniczyć w tym wszystkim i pomagać, bo, bo dla nas to jest naprawdę super.
Mhm. Jak pracujesz z tymi dziećmi, e, czy widzisz, że one jakoś tak właśnie inaczej reagują, nie wiem, na, na obecność konia, jak na przykład